Spójrzcie. Spójrzcie, kto tu jest. Spójrzcie, kto tu jest. Spójrzcie, kto tu jest. <laughs> Moja tygryska piękna. Moja tygryska piękna. Patrzcie. No chodź, chodź. Ojejciu, jaka ty jesteś piękna. Ojejciu, ojejciu. <coughs> Tylko nie spadnij. Muszę ją nagrywać ładnie. O, jak się drapie. O, jak się drapie. Co tam widzi? Ojejciu, tygryska moja piękna. Jak tutaj chodzi. Ojejciu, jak jej dawno nie widziałem. Ojejciu, ojejciu. No. Kotusia. Kto taki jest piękny? Patrzcie. Zaraz spadnie. <laughs> Zaraz spadnie stąd. No chodź jeszcze. Chodź, chodź. Piękna kotusia jest, tak? Piękna jest kotusia, tak. Garbusek taki. Garbusek taki piękny. No zostawiamy ją. Dzisiaj jest niesamowicie. Chyba stęskniona była troszkę. Kotusia, kotusia. No. Patrzcie na nią. Się lubi bawić malutka. No. Co, kochanie? Piękna, duża kotka. Dobra, jedziemy. A ty sobie tu siedź. No. Też się cieszę, że cię widzę. Też się cieszę. Też się cieszę. O proszę, jak macha ogonkiem. Zaciekawiona, zaciekawiona. Zaciekawiona. No, papa. No, papa. Ojejciu, ojejciu, nie mogę w ogóle się rozstać z nią, tak się stęskniłem. Dobra, idę.